Siemandero. Siemanko, witam. Miałem tylko pozbierać butelki i puszki, ale jak zobaczyłem, ile tego wszystkiego tam jest, to wziąłem jeszcze worek. No i patrzcie tutaj, coś tu jest. Myślałem, że to zapalniczka, ale to nie jest zapalniczka, tylko to jest ten IQOS. Nawet świeci. Może działa. Komuś wypadł pewnie, jak tu się ktoś wdrapywał. Pokażę wam masakrę. Kto w te krzaki tu wlazł, żeby dziecku zmienić pampersa? Patrzcie. Normalnie pampers. I patrzcie, biorę go. Zamarznięty jest. Tyle dobrego. <laughs> Że zamarzło tu wszystko. O. O. Zobaczycie dalej, co tam się dzieje. A dzieje się bardzo. Mianowicie dzieje się tak. Mam reklamówkę zdobytą tutaj. I tą reklamówkę użyję do puszek o, i butelek. Później sobie posortuję. O. Jedna flaszka, druga flaszka. No i trzecia, kurde bele. Tutaj pęknięta. To do innego wora idzie. Jedna puszka, druga puszka. Nie. I jeszcze jedna. I flaszka. I jeszcze jedna flaszka. Najpierw pozbieram te rzeczy, które zabiorę ze sobą. Czyli recyklingowe. Czyli puszki i butelki. O. Ładnie ktoś skompresował przynajmniej. O, tam jeszcze jest coś. Jak to rozmarznie, to będzie jak w tym wierszu, co napisałem u, zwyczaj, u zawodowego. Oj! Tu jest ślisko. A ja w takich bucikach. Oj! O, dobra. Puszki, butelki zebrane. O, jakiś zeszyt. Podpisany. Nie. Matematyka. O, już cały zapisany. Dobra.
Trzeba uważać, żeby sobie nie przeciąć ręki. Albo żeby się nie wbiło. Yy, jadę do pracy, więc nie mam czasu tego sortować. Wybaczcie mi. Ale mam jakieś dziesięć minut. A skoro już tu jestem, to posprzątam. Dzisiaj, dzisiaj nie sortuję. O, przymarzło. Na szybkości. Tu jeszcze dwie puchy są. O. Oj, oj, oj. Te zakrętki. Dużo ich tu. O. Puszeczka. Takie ładne, kolorowe robią te puszki. A potem i tak leżą w krzakach. Mam jakieś pięć minut jeszcze. Ale już kończę. Smarków nie zbieram. Chociaż zamarznięte są. Dobra. Niech im będzie. Puszkę zabieram. O, świderek, mój ulubiony lód.
No i lepiej od razu. <laughs> Dobra, to taki film szybki. O, jest woreczek. Jeszcze tu coś jest. Także... O Jezu, przymarzło to. Kiedyś to po magnesem na wiosnę znowu połapię, bo już łapałem kiedyś, ale znowu przybyło. Także dziękuję za uwagę. Mam sporo puszek, butelek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć butelek, to jest już trzy złote. No i troszeczkę puszek. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka. Jednak posortowałem tutaj na miejscu już. Także to do szkła.